Przewodem złączyć się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi był zapłakany. Słuchaj jeno pono nasi biją karabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem.
Wątpliwości, wątpliwości, ciągle wątpliwości. Moje serce drży i zamiera we mnie oddech. Zamieszkało we mnie przerażenie. Straszliwie boję się, że łudzę się w tym wszystkim. Strach ogarnia moje serce. Ach, demon szydzi z mojego lęku. Mój Boże, mój Boże, daj mi znak. Czy stałam się łupem szatana? Pokój niech będzie z tobą. Ja jestem Jahwe i to ja władam niebiosami i ziemią. Jestem najwyższym. Wesprzyj się na mnie, bo cię kocham. Popatrz. Bóg zamierzał dać mi znak. Popatrz, weź do ręki krzyż. Do prawej ręki, w której trzymałam ołówek, wzięłam krzyż leżący dotąd na stole. Widzisz, zablokowałem wszystkie twoje palce. Moja dłoń zacisnęła się w taki sposób, że nie mogłam wypuścić z niej ani krzyża, ani ołówka, ani oderwać ręki od zeszytu. Kocham cię. Teraz puszczę twoją dłoń. Kiedy Bóg to powiedział, odzyskałam władzę w palcach. Księga Wyjścia, rozdział cztery, wers sześć do siedem. Ponownie rzekł do niego Pan, włóż rękę w zanadrze. I włożył rękę w zanadrze. A gdy ją wyjął, była pokryta trądem białym jak śnieg. I rzekł znów, włóż rękę w zanadrze. I włożył ją ponownie w zanadrze. A gdy ją po chwili wyciągnął, była taka jak reszta ciała.
Odczuj, że cię kocham, córko, i licz na mnie. Idź w pokoju.